Podsumowanie, już ostatnia walka dzisiejszych Mistrzostw Polski w Wejherowie się kończy. Mamy przyjemność porozmawiać z Kamilem Gorządem. Kamil Gorząd, trener kadry narodowej juniorek. Jak określi poziom i to, co się działo właśnie w Wejherowie?
Wygrały faworytki, te dziewczyny, które są w kadrze numerem 1. Fajna rywalizacja była w 57 kilo, gdzie wygrała Oliwia Wasiakowska z Hader, Antoniną. Dobra waga była 54 kilo, tam dwie dziewczyny się pokazały z młodszego rocznika, które będziemy chcieli sprawdzić. A tak poziom normalnie nie ma co. No dobra, weź to. Poziom za zawodów w miarę przystępny, naprawdę niektóre walki bardzo fajnie się oglądało.
Tradycyjnie zapytam o to, czy pojawia się ktoś nowy, który będzie mógł aspirować do kadry. Jak to będzie wyglądało?
Na ten rok pewnie się skład nie zmieni, ale na przyszły rok na pewno, bo odejdą dziewczyny i weźmiemy kilka dziewczyn z młodszego rocznika, które teraz pozdobywały brązowe medale.
Teraz Mistrzostwa Polski już za nami. Jak będą wyglądały kadrowe rzeczy, kadrowe zgrupowania przed Mistrzostwami Europy?
Mamy bardzo intensywny teraz okres. 28 sierpnia zaczynamy pierwszy obóz w Toruniu, który trwa do 9, 28 lipca zaczynamy pierwszy obóz, który trwa do 9 sierpnia. Później dziewczyny wracają na 9 dni do domu, jedziemy na 2 tygodnie do Uzbekistanu. Na 2 tygodnie, później wracamy na 4 dni do domu, jedziemy do Gliwic i z Gliwic jedziemy na obóz i z obozu jedziemy prosto na Mistrzostwa Europy, także będzie bardzo intensywnie.
Dwa mocne punkty, czyli nie wiem, ten Uzbekistan na pewno, no i jeżeli chodzi o przygotowania, no i Gliwice, bo to jest mekka kobiecego boksu.
Tak, Gliwice zawsze były bardzo mocnym turniejem i jak będzie, i on jest przed Mistrzostwami Europy, więc sądzę, że kolebka i czołówka boksu się zjedzie. Także naprawdę to będą fajne i dobre starty przed Mistrzostwami Europy dla dziewczyn.
Dzięki wielkie.
Dziękuję.